Chciałem dzisiaj wrócić do tematu nowego paradygmatu w teologii, o którym wspominałem jakiś czas temu w jednym z komentarzy, dlatego że na naszych oczach teoria ta, koncepcja, koncepcja de facto zrewoltowania Kościoła jest implementowana podczas obrad, wydarzeń, dyskusji synodu o synodalności, który trwa od początku października. Zanim jednak przejdę do tego tematu, chciałbym Was prosić o zasubskrybowanie mojego kanału, o udostępnianie linków z komentarzami, które tutaj zostawiam, a także jeżeli lubicie moją pracę, moją publicystykę, możecie ją wesprzeć przez portale Buy Coffee i zrzutkę. Zawsze linki zostawiam w opisach poszczególnych filmów. Dlaczego chcę się zająć znowu tym tematem nowego paradygmatu? Dlatego, że to, co dzieje się na synodzie, poza szczególnie jego takim zupełnie głównym nurtem, wskazuje na to, że cały czas ta koncepcja pracuje, znaczy, że ona jest realnym punktem odniesienia dla sposobu myślenia o Kościele, dla sposobu myślenia o zmianach, jakie mają być zaprowadzone przez no, zespół papieża Franciszka, przez samego papieża. Myślę, że to się zazębia i nie ma co tutaj bardzo rozdzielać, odłączać papieża od tych ludzi, którzy dla niego tę pracę synodalną wykonują. Przypomnę, z grubsza ta koncepcja polega na tym, że zamieniamy w pewnym sensie punkty odniesienia w określeniu na przykład praw moralnych, tak? Katolicka teologia mówi o tym, że z Ewangelii, z Pisma Świętego, z objawienia wynikają pewne, a także przy pracy oczywiście rozumu, wynikają pewne uniwersalne zasady, które są implementowane do poszczególnych przypadków ludzkich e, doświadczeń. Tak? To znaczy, e, jeżeli dana sytuacja jest wedle objawienia grzechem, no to jest grzechem i jej konsekwencją na przykład jest niemożliwość przystąpienia do stołu pańskiego, czyli do przyjęcia komunii przez wierzącego. To jest tak i już można powiedzieć taka konsekwencja kościelna, ale chodzi po prostu o określenie pewnych praw moralnych, które nie wynikają na przykład z dekalogu, tak, i one dają pewne granice, granice <clears throat> życia moralnego. Tymczasem nowy paradygmat jest takim paradygmatem socjologizującym, tak? To znaczy, że najpierw patrzymy, jakie są kondy- jaka jest kondycja człowieka współczesnego, jakie są jego problemy, co jest taką jakąś jego trudnością w życiu moralnym i do tych pewnych też oczekiwań, jakie, jakie ludzie formułują, dopasowujemy Ewangelię. No tutaj dobrym przykładem była ta interpretacja adhortacja Amoris Laetitia, która jakby dokonała pewnego rodzaju takiego wyłomu, tak, w dotychczasowym nauczaniu Kościoła. Przypomnijmy, że chodziło o dopuszczenie do komunii osób rozwiedzionych pozostających w nowych związkach. Do tej pory nauczanie Kościoła było takie, że nie ma możliwości, żeby ktoś, kto związał się sakramentalnie z drugą osobą małżeństwem i potem rozłączył się z tą osobą egzystencjalnie, mógł żyć w innym związku i jednocześnie przystępować do komunii, no ponieważ taka relacja podobna do relacji małżeńskiej, także w zakresie życia seksualnego, no po prostu jest, jest cudzołóstwem. Tak, no to, to jest ten przykład. Amoris Laetitia mówi, że jednak w szczególnych przypadkach, po rozpoznaniu przez duszpasterza, tego, takie osoby mogły, mogłyby czy mogą przystąpić do Komunii Świętej. Wiem, że w takich kościołach, na przykład jak niemiecki, to de facto Amoris Laetitia przyklepało, tak mówiąc kolokwialnie, pewną praktykę znaną już od lat, także nie chodzi wcale o jakieś rozeznawanie, o jakieś furtki dla szczególnie, szczególnie e, trudnych przypadków, czy ludzi w jakichś, e, o jakichś szczególnych e, intencjach, tylko o jakby zamknięcie problemu tego, że, że trzeba by niektórym mówić, że nie powinni do komunii przystępować. Więc jakby to jest ten rodzaj zmiany logiki. No ale podałem to tylko jako przykład, dlatego że chcę się zająć jednak synodem. Obok synodu w lutym tego roku ukonstytuowano dziesięć takich grup roboczych, które właśnie miały podjąć różne takie kontrowersyjne i problematyczne kwestie. Powstanie tych grup i dlaczego one nie były częścią synodu, nie jest do końca jasne. Tutaj Paweł Chmielewski, który o tych grupach, bo w ogóle ten temat jest mało obecny w mediach, ale Paweł Chmielewski napisał artykuł o tych grupach, tak właśnie zwracał uwagę, że z jednej strony była, jest interpretacja, że grupy te powstały po to, żeby nie drażnić katolików. Powstały na zewnątrz synodu po to, żeby nie drażnić katolików, a w odpowiednim momencie wprowadzić te ich efekty ich prac do synodu. Natomiast druga koncepcja była taka, że zostawiono je na zewnątrz po to, żeby one ugrzęzły właśnie w takich pracach komisyjnych i wszystkie kontrowersje, które tam się pojawiają, żeby ostatecznie zostały no, uśmiercone. Moim zdaniem jednak chodzi o pierwszą, o pierwszy, pierwszą koncepcję i do tego, do tego zmierzamy. To znaczy te dziesięć grup roboczych, które podejmuje tematy, ja to przytoczę za tekstem Pawła Chmielewskiego: relacja Kościoła łacińskiego z Kościołem Wschodnim, rola ubogich w Kościele, misja w sieci, formacja kapłańska, nowe posługi w Kościele, synodalny charakter władzy biskupa, sposób wybierania biskupa, rola nuncjusza apostolskiego, kontrowersyjne tematy doktrynalne, pastoralne i etyczne oraz sposób rozwiązywania napięć w tym zakresie i ekumenizm. To znaczy, że te grupy właśnie po to powstały, żeby pracować na zewnątrz, a w odpowiednim momencie, żeby efekty ich prac zostały włączone do synodu i zmieniły, zmieniły po prostu Kościół. Paweł Chmielewski sugeruje, że ten obszar tych, tych badań, tych rozpoznań jest tak szeroki, że w zasadzie moglibyśmy się spodziewać, że po zakończeniu synodu o synodalności zostanie ogłoszony nowy sobór. Ponieważ dotyczy to właściwie wszystkich obszarów życia kościelnego, jakie możemy sobie wyobrazić. Ale ja chciałbym skupić się na nie za długo na jednej z tych grup, a mianowicie tej grupie, która ma opracować jakby na nowe podejście do kwestii, nazwijmy to, moralności, czy, czy nauczania etycznego w Kościele katolickim, bo to jest najlepszy, jak sądzę, przykład tego, w jaki sposób ten nowy paradygmat w teologii jest dzisiaj implementowany, implementowany do życia, życia kościelnego. Przede wszystkim już można powiedzieć, że na wstępie ten dokument, który został opublikowany, odrzuca uniwersalne zasady moralne. Mówi, że ludzkie życie nie podlega, nie jest po prostu egzemplifikacją różnych przypadków uniwersalnej, uniwersalnych praw dotyczących moralności, ale mm, powinna być <clears throat> wprowadzona teraz wierność kontekstowa, to znaczy e, następuje pewnego rodzaju bardzo ciekawe utożsamienie w tym myśleniu, w nowym paradygmacie, to znaczy, że relatywizm zasad utożsamia się z działaniem Ducha Świętego. To, to mniej więcej do tego się sprowadza, ponieważ tego rodzaju jest, mamy argumentację, że trzeba zrezygnować z uniwersalnych zasad moralnych po to, żeby wpuścić do sytuacji rozeznania ludzkich, ludzkich losów, ludzkich przypadków Ducha Świętego, który nam dopiero powie, co mamy właściwie robić. No i oczywiście to otwiera zupełnie swobodną interpretację moralną różnych czynów. Jest oczywiste, że, że dotyczy to chociażby czynów homoseksualnych i że cała ta, cała ten, cały ten nowy paradygmat służy także do tego, żeby przestać stawiać bariery, jak to jest powiedziane, no, aktywnym homoseksualistom, no, no bo trudno tu innego słowa użyć. Szczególnie, że ten dokument także posługuje się tego rodzaju sformułowaniem, że prawo moralne nie może być przeszkodą do tego, by ktoś wstąpił czy dołączył do Kościoła, tak? Czyli że dołączenie do Kościoła, stanie się katolikiem ma przestać łączyć się z jakiegoś rodzaju nawróceniem moralnym albo chociaż gotowością do nawrócenia moralnego i do zmiany sposobu swojego życia, chociaż, albo chociaż przyjęcia pewnych prawd moralnych i uznania własnej grzeszności w jakiejś sprawie. No tutaj mamy do czynienia takim jako matryca, i to jest kuriozalne, że akurat taki przykład został wybrany, taką matrycą tej, tej nowej moralności, nowej doktryny dotyczącej zasad spraw etycznych ma być odrzucenie obrzydzania w pierwotnym Kościele. I, czyli, że dokonuje się kompletnie fałszywej analogii pomiędzy rytualnym, rytualnym, można powiedzieć, wynikającym z czysto religijnego też prawa nakazem, tak, który, który Żydzi otrzymali jak, jako znak swojego wybrania, z pewnymi zasadami moralnymi, które no, mają podstawę w, w pewnym uniwersalnym też rozpoznaniu naturalnego rozumu, w prawie naturalnym, tak? To nie są e, kwestie, które można mm, sprowadzić do prawa religijnego, ale nawet jeśli, e, nawet jeśli by tak było, no to jednak objawienie stanowi mm, dla nas rzeczywisty autorytet w rozmaitych sprawach. Tymczasem właściwie posłużenie się tym, tą matrycą odrzucenia obrzydzania jako pewnym właśnie uniwersalnym punktem odniesienia w rzeczywistości pozwala nam rozmontować każdy, każdy uniwersalny, każdą uniwersalną zasadę życia religijnego, moralnego, każdą doktrynę, każdy element doktryny katolickiej, który dotychczas obowiązuje. Tak więc mamy taką nową, nową rzeczywistość i te grupy, które do tej pory funkcjonowały na zewnątrz synodu, zostały do synodu już włączone. One też mają działać po zakończeniu synodu, więc bardzo możliwe, że rzeczywiście mamy do czynienia z jakiegoś rodzaju przygotowaniem większego jeszcze wydarzenia niż synod o synodalności. Być może jest to, jest to jakiś rodzaj takiej drogi do synodu, do, przepraszam, do soboru, kolejnego soboru. No i to trzeba uznać za bardzo niepokojące. Dodajmy jeszcze jedno, że grupa studyjna doszła, doszła do takiego wniosku, że jest potrzeba zakazu utrudniania powszechnej zbawczej woli Boga czymkolwiek, co nie ma już żadnego skutecznego znaczenia. I to bezpośrednio odnosi się do zasad moralnych, tak? W tym powiązaniu, fałszywym powiązaniu między mm, uniwersalnymi prawami moralnymi, a szczególnym, szczególnym prawem religijnym, jakim było obrzezanie, e, obrzezanie Żydów w, w Starym Testamencie. To jest, to jest, można powiedzieć, niesamowite, tak? Tego rodzaju, przerzucenie tego rodzaju mostu i stwierdzenie, że prawo moralne jest przeszkodą. To znaczy pytanie w ogóle, na czym ma polegać wedle tych nowych zasad nawrócenie. Jakie w ogóle tutaj, jakie tutaj w ogóle zasady mają obowiązywać, poza tym, że po prostu ktoś chce być częścią Kościoła i chce partycypować we wspólnocie. Można powiedzieć, że jest to po prostu odrzucenie całej tradycji, a także tak naprawdę odrzucenie tego, co Pan Jezus mówi w Ewangelii, jednak wzywając do nawrócenia. Co charakterystyczne, ten dokument w swoich odniesieniach w ogóle, ale to w ogóle nie, nie, nie koreluje z jakimiś dokumentami kościelnymi, to tymi stosunkowo nowymi, na przykład czasów Jana Pawła drugiego czy Benedykta szesnastego, które na temat tych kwestii się wypowiadały. To znaczy można odnieść wrażenie, że to nowe nauczanie, na przykład Veritatis Splendor, prawda? Znaczy, że to nowe nauczanie jest budowane w, w takiej próżni, jako taka teoria, ewentualnie linkuje jedynie do niektórych teologów, którzy z perspektywy nowego paradygmatu są wygodni i mogą stanowić uzasadnienie. No tylko że wtedy tak tworzymy tak naprawdę jakiś rodzaj takiej filozofii gdzieś na, na bazie chrześcijaństwa, ale właściwie na bazie z elementami chrześcijańskimi, no ale to już nie ma nic też wspólnego z nauczaniem katolickim, które po prostu jest osadzone i swój cały autorytet czerpie z, z objawienia i z tradycji. Znaczy bez tego mamy do czynienia z jakąś taką teorią społeczną, która tylko luźno, luźno zachowuje związek i instytucjonalny, zachowuje instytucjonalny związek z Kościołem, ponieważ Kościół niestety przejęty przez takich rewolucjonistów będzie w stanie przynajmniej na jakimś etapie implementować tego rodzaju błędne teorie. Podejrzewam, że w tych innych grupach roboczych znaleźlibyśmy podobne kwiatki, ale oczywiście te sprawy dotyczące etyki życia moralnego, nauczania moralnego są takie najbardziej jaskrawe i też najbardziej bliskie zwykłemu życiu. Trzymajcie się, cześć, do następnego komentarza.